Do Rzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
W powieści, którą właśnie piszę, jest takie zdanie, które zaczerpnąłem od mojej świętej pamięci babci, która powtarzała: jak cham nie ma kultury, to się go odrze ze skóry. I na tym polega rzeczywistość podstawiana dziś Polakom zamiast rzeczywistości realnej. Polska wyimaginowana jest podstawiana zamiast Polski prawdziwej. Chodzi o to, żeby polską kulturę zastąpiło coś podstawionego, a jeżeli wykreujemy coś podstawionego, to potem świadomość Polaków jest taka, jak nasza kreacja. Tak przynajmniej wierzą w to socjotechnicy postmarksistowscy, europejscy, jakkolwiek by ich nie nazwać. I tak mamy od 30 lat, od czasu przełomu, o którym sporo wiem, bo brałem w nim udział, rzeczywistość, w której kreuje się nam antypolską kulturę. Dlaczego antypolską? Bo środowiska, które kreują tą kulturę, Polski się boją, są wobec Polski obce, są niezasymilowane. I tak corocznie w Gdyni odbywa się Festiwal Polskich Filmów Fabularnych, gdzie główne nagrody zwykle przypadają filmom antypolskim, antykatolickim, zwalczającym pierwiastek Polaka katolika. Polak katolik jest czymś, co należy wydrwić, obarczyć najgorszymi cechami i skłonić widzów, tych, którzy przyjmują taką papkę, do odrzucenia. Nie będę wymieniał wszystkich możliwych tytułów, które Polskę ośmieszają, które Polskę oczerniają, które Polskę odradzają kulturalnym, inteligentnym ludziom. Ważne, że zwykle prym w tym towarzystwie filmowym wiedzie Agnieszka Holland. Dopóki środowisko filmowe okupowane jest przez Agnieszkę Holland i podległą jej garmażerię, dopóty nie będą powstawały polskie filmy. Polskie, normalne, nawet takie, jakie powstawały w czasach PRL-u. Nie mówię tego z sentymentem dla minionego słusznie PRL-u, ale aby pokazać tragizm tej sytuacji, w której podstawiono nam całą kulturę filmową. A jak wiadomo, Lenin mawiał, że film jest najważniejszą ze sztuk, a więc jakie filmy, taka rzeczywistość. Proszę spojrzeć na filmy lansowane na najmodniejszych portalach streamingowych typu Netflix. Jeżeli znajdzie się tam Polski serial to jest to zwykle serial wykpiwający tak zwaną polską prowincję, tak zwanych Polaczków, tak zwanych ciemniaków, którzy nie wiedzą, czym żyje nowoczesny świat. Tak to jest przedstawiane. Ta zaściankowość, która kiedyś była i jest do dziś atutem polskiej kultury, ten archipelag zaścianków, na który składało się de facto całe bogactwo polskiej kultury, dziś jest sprowadzony do poziomu czworaków. A robią to ludzie, którzy z tych czworaków wypełzli i w którymś pokoleniu, drugim, trzecim, starają się ten kompleks genetycznie odreagować. Tak jest z filmem, z literaturą. W literaturze prym wiodą środowiska skupione wokół Adama Michnika, znowu człowieka mającego wielki antypolski kompleks w sobie, mającego wielki lęk przed Polakiem katolikiem, który dla niego jawi się jako symbol najgorszych lęków z pijanych snów. I znowuż mamy nagrodę Nike, najpopularniejszą, najbardziej dotowaną przez postkomunistyczną finansjerę, która lansuje całkowicie antypolskie wzorce, całkowicie antypolskich autorów, całkowicie odwracających się od polskości, od naszej tradycji, kultury twórców. Nie mówię już o sztukach plastycznych. Warto zatrzymać się na teatrze, na teatrach i zobaczyć, co tam króluje, a królują tam rzeczy trudne do opisania. Z powodu żenującego poziomu intelektualnego i ogromnego poziomu nabzdyczenia, napompowania właśnie tymi ideami antypolskimi, pseudonowoczesnymi, pseudoeuropejskimi. W czasie, gdy kontynent europejski nabiera wody, jest jak okręt, który nabiera wody, jest jak imperium, które powoli pogrąża się w swoim najgorszym stanie, my na obrzeżach tego imperium możemy przetrwać, ale możemy przetrwać tylko wtedy, gdy wrócimy do swojej właściwej kultury, gdy zostanie Polakom przywrócona pamięć. Kiedy ta lobotomia dokonana na narodzie polskim przez kulturę podstawioną się skończy. Kiedy rody pasentów, Kraśków i tym podobne przestaną nadawać ton temu, co modne, co ciekawe, co warte zauważenia. Szczególnie jeżeli chodzi o pisarstwo, bo przecież od opowieści rozpoczynają się wszelkie wątki kulturowe. Warto zauważyć, że jednak funkcjonują w Polsce pisarze, którzy mogą aspirować do światowego poziomu. Takim pisarzem jest na pewno Wiesław Myśliwski.
Takim pisarzem może być Wiesław Helak, jest kilku innych, ale są spychani na margines. O ile jeszcze o Myśliwskim mówi się, no tak, no owszem, no oczywiście, o tyle o Helaku państwo pewnie w ogóle nie słyszeli, albo słyszeli tylko ci, którzy interesują się literaturą. Czym to skutkuje? Karierą seryjnych autorów kryminałów i autorek kryminałów, karierą pań piszących pornograficzne opowiastki 365 dni, etc., etc., czyli twórczością, która z polską kulturą nie ma nic wspólnego. Po co o tym wszystkim tak długo mówię? Mówię o tym dlatego, żeby przeprowadzić zmierzające do początku tego mojego felietonu twierdzenie. Bez kultury można nas odrzeć ze wszystkiego, bez kultury można podstawić niepolską władzę, bez kultury można podstawić niepolskie wzorce, wreszcie bez kultury można nam zabrać pieniądze w imię niepolskich celów. Czy tak się stanie? Czy nastąpi jakieś gremialne obudzenie pokolenia płatków śniegu? Zobaczymy. Nadzieja ciągle się tli. Jak będzie? Wiele zależy od nas. Pozdrawiam.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu Do Rzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika Do Rzeczy i miesięcznika Historia do Rzeczy. www.dorzeczy.pl.